Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam serdecznie i proszę wysłuchać ogłoszenia parafialne. Dzisiaj gościmy w naszej parafii księdza Adama Kępowicza, proboszcza z Katowic Załęskiej Hałdy. Jak regularnie tutaj jest, zawsze prosi nas o pomoc, wsparcie materialne dla jego prac remontowych. Bóg zapłać za ofiary. Dzisiaj także można do trzynastej oddać krew w domu parafialnym. O piętnastej trzydzieści są nieszpory. O dwudziestej medytacja karmelitańska, która wraca po wakacyjnej przerwie. Ona zawsze ma miejsce w pierwszą i trzecią niedzielę miesiąca. W tym czasie także jest okazja do spowiedzi świętej. Dzisiaj dla Dniu Wspólnoty Ruchu Światło Życie ksiądz Piotr, nasz wikariusz, odbiera dekret moderatora rejonowego Ruchu Światło Życie. Przy Bazylice dzisiaj funkcjonuje mobilny zespół szczepień. Można skorzystać. Jutro, pierwszy poniedziałek miesiąca, o ósmej trzydzieści jest nabożeństwo do świętej Joanny Beretty Molli. O osiemnastej msza święta w intencji róż różańcowych rodziców modlących się za dzieci. Także o tej godzinie jest spotkanie przygotowujące dorosłych do sakramentów. Rozpoczyna grupa katechumenalna. We wtorek po mszy świętej wieczornej jest spotkanie parafialnej Rady Duszpasterskiej. W środę o dwudziestej jest spotkanie lektorów. W czwartek o szesnastej trzydzieści msza święta szkolna dla dzieci, tak co tydzień, o dziewiętnastej spotkanie wspólnoty dorosłych. W piątek po wieczornej mszy świętej są spotkania oazowe dla młodzieży. Zapraszamy na nie nowych chętnych. W sobotę o piątej trzydzieści rusza parafialna pielgrzymka na obchody kalwaryjskie ku czci podwyższenia Krzyża Świętego na Górze Świętej Anny. Zapisy jeszcze trwają, w zakrystii jest lista. W tą sobotę także o piętnastej jest piknik parafialny w Świętej Rodzinie na terenie szkoły numer jedenaście. W programie wspólne śpiewy z kapelą, Jania Band, gry, zabawy i grill. Zachęcamy, zapraszamy. W przyszłą niedzielę duże wydarzenie w całej Polsce, bo w Warszawie będzie beatyfikacja kardynała Stefana Wyszyńskiego, prymasa Polski i matki Elżbiety Czackiej. Z tej okazji za tydzień wysłuchamy listu episkopatu. Kolekta za tydzień jest na cele archidiecezjalne. Przewodniczący Episkopatu Polski skierował apel o solidarność z Afgańczykami. Po mszach świętych za tydzień panie zespołu Caritas przeprowadzą zbiórkę na ten cel. Pełną treść apelu można znaleźć na stronie parafii. Jako parafia chcemy pomóc wielodzietnej rodzinie w trudnej sytuacji. W związku z tym prosimy o żywność oraz chemię. Kosze na te artykuły, kosz na te artykuły znajduje się przy chrzcielnicy. Już teraz dziękujemy za okazane serce.
W poniedziałek za tydzień po mszy świętej wieczornej zapraszamy członków chóru Cantores Familiae na spotkanie w domu parafialnym. To pierwsze spotkanie po pandemii, można powiedzieć. Do wczesnej Komunii Świętej zgłosiło się pięcioro dzieci. Jeśli rodzice prowadzą życie sakramentalne, a dzieci wyrażają stałe pragnienie przystąpienia do Komunii Świętej, zapraszamy do tej formy przygotowania do sakramentu Eucharystii. Najbliższe nauki przedślubne rozpoczną się szesnastego września. W naukach można wziąć udział wcześniej, te nauki nie mają terminu ważności. Zapisy przez stronę przed nami małżeństwo kropka p l. W środy są śniadania dla seniorów i zapraszamy po tych śniadaniach na zajęcia z tańca. Już to wcześniej zapowiadane było. Te zajęcia rozpoczną się piętnastego września. Cotygodniowe zajęcia z tańca towarzyskiego, użytkowego będą trwały godzinę, będzie to od dziesiątej. Taniec poprowadzi Aleksandra Bednarz, instruktor tańca. Prowadziła już tego typu zajęcia w Domu Kultury na Zygmunta dla Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Przy Kaplicy Bożego Miłosierdzia do kosza można wrzucać czyste bawełniane koszulki, t-shirty bez nadruku. Zostaną one wykorzystane w czasie pikniku parafialnego w ramach warsztatów ekologicznych. Dziękujemy paniom oraz panom za sprzątanie kościoła naszego i kaplicy adoracji, dekoracje kwiatowe, te dekoracje także dożynkowe. Serdeczne Bóg zapłać. I pomódlmy się za naszych zmarłych parafian. Zmarła Władysława Palonek, lat osiemdziesiąt siedem, pogrzeb we wtorek o ósmej pięćdziesiąt, także Róża, zmarła Róża Wieczorek, lat siedemdziesiąt z ulicy Szeptyckiego, pogrzeb we wtorek o dziewiątej czterdzieści pięć. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.